Przedstawiam wam naszą pierwszą parę, a są to Jim i Nico!
Que miran sus ojos, que ya ni nos ven.
Están distraídas, quién sabe con quién. Tan indiferentes, somos para ellas.
Solo una mirada hasta las estrellas.
Vivir con esta sensación se siente.
Vivir sin conexión, ser transparente.
Somos tan invisibles, amores imposibles, invisibles, como una canción. Invisibles, ellas irresistibles, insensibles, imposibles, una ilusión. Insensibles, imposibles, una ilusión.
Jeśli myśleliście, że nie ma niczego gorszego od stroju Jim, to się myliliście. Błagam, co za koszmar! Spójrzcie na tę choreografię. Jest gorsza niż rękawiczki w centki. Ach.
Oj nie, biedna Jim, nie mogę na to patrzeć.
<laughs> Spokojnie, Jam. Mają jeszcze czas, żeby to naprawić.
Ale jak, Ramiro, nie pamiętają nawet swojej choreografii.
To prawda, ale tragedia.
Co?
Słuchaj, każdy by tak powiedział. Przynajmniej próbują, nie są wcale tacy źli, tak?
Pojechali fatalnie. Na pewno odpadną, ale dramat.
Pisałaś, że przegrana to nie dramat. Że powinno się być dumnym z tego, że zaszło się tak daleko.
Pewnie. Trzeba być dumnymi przegranymi. Lepiej oglądajmy konkurs.
Jasne.
Ilość punktów od sędziów dla Jim i Nico to 21! Bardzo dziękujemy za występ. A teraz zapraszam na widowisko również pozostałych uczestników na ogłoszenie ostatecznych wyników. Przypominam publiczności, że mają jeszcze czas zagłosować na swoją ulubioną parę. Ostateczna punktacja jest sumą punktów sędziów i publiczności, więc już za chwilę dowiemy się, kto już niedługo pojedzie na wielki finał.
Myślisz, że Jim i Nico mają szansę na pierwsze miejsce?
To będzie bardzo trudne, w sumie nawet prawie niemożliwe. Tak naprawdę musiałby się zdarzyć cud albo dwa, albo trzy.
Zastanówmy się. Jeśli Jim i Nico mają 21 punktów, Ambar i Luna po 35, a ostatnia para 34, to publiczność musiałaby teraz dać bardzo mało punktów tym najlepszym, a bardzo dużo najsłabszym, czyli Jim i Nico.
Jasne. Tak, to ma sens.
Oj, biedna Jim.
Już.
Spokojnie, Jim. Nie wszystko stracone.
Tak, dla nas tak. Na pewno będziemy ostatni.
Wszystkie głosy zostały już policzone. Zobaczymy, ile punktów przyznała zawodnikom publiczność. Zaczynamy od pary Jim i Nico. A otrzymują oni 5 punktów. Natomiast ilość punktów od publiczności dla pary Perla i Thomas to 8! Niestety w ten sposób Jim i Nico spadają na ostatnie miejsce, co powoduje, że już teraz odpadają z zawodów. Poznaliśmy jeszcze ostatecznych wyników Luny i Simona. Jedna z tych trzech par będzie niedługo reprezentować Jam and Roller w międzynarodowym konkursie wrotkarskim. Kolejna pojedzie jako para rezerwowa, a ostatnia para odpadnie z dalszej rywalizacji. 9! W takim razie mam ogromną przyjemność ogłosić, że to właśnie Luna i Simon będą reprezentować Jam and Roller w zbliżającym się wielkimi krokami międzynarodowym konkursie wrotkarskim. Amba i Mateo zostają parą rezerwową. Gratuluję pozostałym dwóm parom i z całego serca życzę wam wszystkim dalszych sukcesów. Mam ogromną nadzieję, że już niedługo zobaczymy się wszyscy na międzynarodowym konkursie wrotkarskim. Bardzo dziękuję.